Mikołaj Grocholewski.
Dobrze, to jeszcze trenera.
I trener Michał Załowski.
Tak.
KKS, Koszykarski Klub Sportowy Tarnowskie Góry.
Na pewno będzie, na pewno, tylko że ja mam zdjęcie.
Okej. Stańcie tak do zdjęcia klubowego, dobra?
Niektórzy
Mali na dole, wysocy u góry, dobra? Świetnie.
Uwaga, proszę o uśmiech.
Czapki do przodu, jak na meczu.
Dobrze.
Co to za zespół?
KKS TG.
Nie słyszę.
KKS TG!
A po co tu przyszliście?
Dzisiaj chcieliśmy w radiu wystąpić i dostaliśmy taką możliwość, żeby RMF przyjechało do nas i skorzystaliśmy z okazji i...
Może inaczej, na wywiad.
To pierwszy wywiad w waszym życiu?
Tak. Nie.
A ostatni?
Nie wiemy.
A dlaczego nie macie piłek do koszykówki ze sobą?
Jesteśmy na rynku.
Trener je wziął.
Trener wziął piłki?
Nie wziął.
A powiedzcie mi, Tarnowskie Góry inaczej, RMF przyjechał do Tarnowskich Gór z waszego powodu?
Chyba. Nie wiem.
Tak.
A co jest najfajniejszego w Tarnowskich Górach?
Gwarki.
Gwarki, co jeszcze?
Jest tu też dużo fajnych rzeczy.
Na przykład?
Kopalnia. Kopalnia, jest dużo zabytków.
A da się w kopalni grać w kosza?
Nie.
Tak.
Da się.
Da się.
Teniska możesz wszędzie zagrać, nie?
Solny kosz.
Mogę nawet na dachu zagrać.
Tak? Dobra, to macie jakiś okrzyk jeszcze klubowy?
Tak.
Jaki?
Mogę mówić?
Teraz ten sam? Możesz mówić.
Yes.
Ale kapitan. Ja nie mówię.
Kto mówi teraz?
Ja.
Mateusz teraz, no.
KKS?
TG!
Dobra.